Kursu poświęconego przetwarzaniu danych przestrzennych w Pythonie. Dzisiaj będziemy ćwiczyć złączenia, jeszcze nie złączenia przestrzenne, a zwykłe złączenia metodami concat i merge. Zobaczymy też, jakie są problemy z tymi metodami, jeśli łączymy przestrzenne ramki danych i dane przestrzenne. Na start zaimportujemy pandasa, import pandas as P D i geopandas, czyli import geopandas as G P D. Będziemy korzystać tylko z tych dwóch bibliotek, więc nie trzeba się niczym więcej przejmować. I teraz mamy jeszcze do utworzenia zmienne ścieżki do konkretnych plików, z których będziemy korzystać, które są w katalogu data. Ja te ścieżki przekopiuję, wy też je przekopiujcie, one są w sekcji opisu pod filmem. Nie musicie ich pisać ręcznie, szkoda na to czasu. Jeśli macie taką samą strukturę katalogów, jak jest w projekcie, wtedy bez problemu wszystko zadziała. Więc jest ścieżka do pliku z dzielnicami Nowego Jorku, on jest archiwizowany w zip. Jest też ścieżka do pliku C S V z Airbnb z cenami apartamentów za wynajem w Nowym Jorku. On jest typem C S V, czyli jest wczytywany przez Pandasa. I zaczniemy od metody concat. Metoda concat łączy wiele obiektów albo rekordami, czyli wiersz po wierszu, albo kolumnami, czyli kolumna po kolumnie. Kolumnowo opłaca się łączyć wiele różnych szeregów, na przykład czasowych, jeśli każda kolumna reprezentuje inny timestamp. To choć tak samo można to zrobić wierszami. Yy, raczej będziemy łączyć dane wierszami, rekordami. I w tym wypadku tak będzie w trakcie ćwiczenia. Najpierw wyodrębnimy sobie dzielnicę Manhattan ze zbioru N Y, czyli ze zbioru dzielnic Nowego Jorku. I żeby to zrobić, wykorzystamy adresowanie, które jest znane z Pandasa w nawiasach kwadratowych, czyli zmienna N Y, M N H to się równa N Y, otwieram nawias kwadratowy i N Y muszę wskazać, które chcę wiersze. Chcę te wiersze, gdzie borough name, czyli nazwa dzielnicy, nazywa się Manhattan. I jeszcze dla bezpieczeństwa robię kopię tego, głęboką kopię, żeby przez przypadek nie nadpisać obiektu N Y. To ma być zupełnie nowa zmienna, a nie wskaźnik do istniejącej zmiennej. I teraz jeśli wywołam M N H, widzę, że mam geodata frame tylko z jednym rekordem, Manhattan. Jeszcze jak wpiszę type M N H, to mogę się upewnić, że tak, to jest geodata frame. Żeby nieco sytuację skomplikować, to jeszcze utworzę zmienną m podkreśnik cent, to będzie centroid tego M N H.
czyli M N H kropka centroid. I teraz typ tego mcent to już nie będzie GeoDataFrame, a GeoSeries. Możemy to sprawdzić, pisząc type, otwieramy nawias m podkreślnik cent. Oczywiście też w notatniku można sobie taką zmienną wyświetlić. Widać, że to jest punkt. I żeby nieco mieć więcej danych, stworzę jeszcze zmienną bcent, czyli centroid dzielnicy Brooklyn. Wtedy podobnie jak wywoływałem dzielnicę Manhattan, mogę nawet ten kod przekopiować. N Y borough name równa się Manhattan. O, przekopiuję go sobie. Samo to przyrównanie przekleję tutaj. Bcent to się równa Y, otwieram nawias, przekopiowuję i zmieniam Manhattan na Brooklyn. I dodatkowo chcę, żeby to było od razu centroid, więc za nawiasem kwadratowym daję kropkę i piszę centroid. I wtedy od razu jest tworzony nowy obiekt, nie muszę się martwić już nad wpisywaniem. I pod spodem wywołam tylko to bcent, żeby zobaczyć. Tak, to jest punkt. Czyli teraz mam dwa punkty i GeoDataFrame z jednym rekordem. Chciałbym to złączyć metodą concat. Chciałbym mieć trzy rekordy. Jeden to jest jakiś obszar, jakaś area. Inne to są dwa punkty, moje obserwacje. Chcę mieć to w jednej ramce danych przestrzennej. Więc stworzę sobie zmienną D F, użyję metody P D concat i teraz ona przyjmuje listę obiektów do złączenia. I tutaj będzie w stanie złączyć GeoDataFrame i GeoSeries. Podobnie zwykłe ramki danych i szeregi danych też jest w stanie złączyć. Zacznę od M N H, to jest mój GeoDataFrame. Następnie M podkreślnik cent i B podkreślnik cent. Wywołuję, sprawdzam, co tam w środku siedzi. Jak widać, wszystko jest złączone, może nie do końca tak, jak oczekujemy. Ja tu widzę dwa problemy. Pierwszy z nich jest taki, że geometrie nie wylądowały w kolumnie Geometry, a to z tego względu, że to są obiekty GeoSeries i trafiły do swojej oddzielnej kolumny. Chcielibyśmy zapewne, żeby to wszystko było w kolumnie z geometrią. To, że są brakujące wartości, to jest logiczne, dlatego że centroidy to są tylko geometrie. Tam nie ma shape area, shape length, nie ma też nadanej nazwy. To nie są GeoDataFrame z wieloma rekordami. Drugi problem jest z indeksami. Jak spojrzycie na lewą stronę tabelki, zobaczycie, że zero zero dwa. To są zduplikowane indeksy. Jeśli polegamy na indeksach, sprawdzając, czy dane są unikalne, możemy mieć problem. Więc zajmijmy się najpierw indeksami.
I metoda concat, jeszcze raz mm, zrobię zmienną D F, równa się i znowu P D concat. To samo, co było wcześniej, czyli otwieram listę, piszę M N H, m podkreślnik cent, pcent i do tego dodaję parametr ignore index równa się true. I wtedy indeks zostanie przeliczony ponownie i każdy rekord dostanie swój unikalny indeks w, od zera do długości tej ramki, minus jeden. Zobaczmy teraz. Jest zero, jeden, dwa, czyli od zera do długości ramki. Długość ramki to trzy, minus jeden to dwa. Tu już mam zapewnioną unikalność tych indeksów. Dla jeszcze większego bezpieczeństwa można oczywiście zrobić reset index, indeks przenieść z każdego obiektu do oddzielnej kolumny i wtedy zadbać o to, żeby nic się z tym indeksem nie stało i żeby został taki, jaki był. Wtedy i tak będzie wszystko zindeksowane w ten sposób, ale to jest temat bardziej związany z analityką i z bezpieczeństwem tego, co się dzieje z danymi. Jeśli chodzi o geometrię, nie mamy kolumny geometrii, więc trzeba by było ją stworzyć. Najlepiej zmienić te punkty, te centroidy na geodata frame'y. Więc zrobię tak. Czyli m podkreślnik cent. Nadpiszę tą zmienną i zrobię G P D geodata frame, czyli tworzę nowy geodata frame i wstawiam mu ten mcent i daję kolumny i tylko jedną, która się nazywa geometry. Wtedy mam pewność, że to będzie złączone. I tak samo ze zmienną bcent. To się równa G P D geodata frame bcent i tak samo kolumny columns, parametr. Otwieram listę geometry. Ma tylko jedną kolumnę. Wywołam jeszcze pod spodem mcent, żeby zobaczyć, co się wydarzyło. I widać, że struktura obiektu się nieco zmieniła, no pojawiła się nazwa kolumny. To jest najważniejsze. Geometry. I jeśli teraz zrobię D F, to się równa P D concat i zrobię M N H, mcent, bcent i tak samo ignore index ustawię na true. Wywołam. To geometrie są już, lądują już w jednej kolumnie i dużo wygodniej się z czymś takim pracuje. Dam type D F, żeby zobaczyć, co to właściwie wyszło, czy to na pewno jest przestrzenna ramka danych, bo to może być zwykła ramka danych. Ale nie, jest to przestrzenna ramka danych i co ważniejsze, ma swoją wciąż ma swoją projekcję zachowaną. To jest E P S G dwa dwa sześć trzy. Możemy nawet ją wyplotować.
O! Pojawił się punkt, tu widać ten jeden z centroidów Brooklynu. Tu jest Manhattan, ale nie widać centroidu, bo on ma, jest też niebieski kolor, więc wszystko się pokrywa razem z poligonem. Dobra, jedna ważna rzecz. Załóżmy, że centroid Brooklynu będzie miał inną projekcję, czyli zrobię bcent kropka to C R S i ustawię na przykład cztery trzy dwa sześć jako najczęstszy typ projekcji. I jeszcze in place równa się true, żeby nadpisał mi obiekt. Ok, zajrzę tam. Od razu widać, że zmieniły się liczby. Tutaj są wartości o wiele, o wiele niższe. Minus siedemdziesiąt trzy i czterdzieści. W porównaniu wcześniej do bcent, które miało prawie milion i sto siedemdziesiąt tysięcy. Więc kompletnie inna projekcja, kompletnie inny zakres danych. Czy wtedy dojdzie do złączenia? No najlepiej to sprawdzić. D F P D concat i tak jak wcześniej M N H, M cent, B cent i spróbujemy to zrobić. I nie, nie doszło do złączenia. Z tego względu, że C R S różni się między tymi projekcjami. Więc nawet korzystając z metody pandasowej, czyli concat, GeoPandas sprawdza po drodze, czy nie łączymy różnych projekcji, bo wtedy bez sensu jest porównywanie takich geometrii do siebie. To wtedy nie ma żadnego sensu. Czyli to jest jedna z pułapek metody concat, na którą musimy uważać. Ok, zamykamy metodę concat, przechodzimy do metody merge. Ona też ma swoją pułapkę i o tym właśnie porozmawiamy. I teraz złączymy ten zbiór z Airbnb z cenami apartamentów, z tego względu, że on jest zwykłą ramką danych, czyli A B head zrobię, zajrzę sobie. Stąd jeszcze nie wynika do końca, czy to jest zwykła, czy przestrzenna ramka danych, ale wystarczy szybko przejrzeć, że nie ma tu żadnej kolumny z geometrią. Oczywiście jest długość i szerokość geograficzna, ale jako floaty. To nie jest point. I teraz złączę. Złączę to Airbnb z Nowym Jorkiem, z dzielnicami Nowego Jorku. Dlatego, że mam tutaj Neighborhood Group, tu są nazwy dzielnic i nazwy dzielnic też miałem wcześniej w tym zbiorze N Y.
Zobaczmy co. Jest borough name i są nazwy dzielnic. Więc mogę złączyć metodą merge na podstawie tych dwóch kolumn, na podstawie kolumny neighborhood group i borough name. Więc utworzę zmienną df podkreślnik first i ona będzie. Będę najpierw łączył Airbnb, czyli zmienna A B. A B kropka. Jest metoda merge i teraz do tego A B merge'uję, czyli dodaję N Y. I teraz muszę powiedzieć, po czym ma, po których kolumnach, gdzie wartości mają być ze sobą zbieżne. Czyli left on. Innymi słowy, Airbnb po neighborhood group. O, już mam podświetlone. A right on, czyli to, co jest w środku, po borough name. OK. I złączyło. Teraz wyświetlę pierwsze kilka wartości, używając metody head. Jak przewinę do boku, to zobaczę, że pojawiły się nowe kolumny. I bardzo dużo powtarzania geometrii. Więc złączenie jest poprawne. Pytanie tylko, co otrzymaliśmy w wyniku. Sprawdzam typ. A type D F first to jest zwykły data frame. Straciliśmy na przykład C R S. Spróbuję wywołać. Nie ma takiego atrybutu. To już nie jest geodata frame. I tutaj jest bardzo duża pułapka metody merge. Jeśli najpierw łączymy zwykłą ramkę danych i dołączamy do niej przestrzenną ramkę danych, to tracimy wszystkie przestrzenne atrybuty. W wyniku otrzymujemy zwykłą ramkę danych. Jeśli chcemy osiągnąć to, że mamy wciąż dane przestrzenne, to musimy zacząć od przestrzennej ramki danych i do niej dołączać zwykłą ramkę danych. Spróbujmy to zrobić. Nazwę zmienną G D F first od tego, że pierwsza jest przestrzenna ramka danych. I teraz zmienna N Y to jest właśnie przestrzenna ramka danych. Używam metody merge. Dodaję zmienną A B. Tym razem left on to jest borough name, a right on to jest neighborhood group.
I wpiszę type G D F first i to jest przestrzenna ramka danych. Więc jeśli nasz program będzie automatycznie do geometrii dołączał dane z, ze zwykłych ramek danych na podstawie na przykład nazw adresów, nazw dzielnic, wtedy musimy uważać na kolejność. Zawsze pierwsze muszą być dane przestrzenne, a później te dane, które nie mają stricte geometrii, które nie są danymi przestrzennymi. Inny problem z tymi danymi jest taki, że projekcje w danych się różnią. To może być bardzo trudne do zdebugowania. Geometria ma jedną projekcję, a kolumny latitude i longitude mają inną projekcję. Na to musimy uważać i być ostrożni, jeśli używamy metody merge. I też wykorzystanie tutaj plot może być trochę zabójcze, dlatego że geometria jest powtórzona wielokrotnie, wiele tysięcy razy i może to zająć trochę czasu, zanim się wszystko wyświetli, więc lepiej jak już plotujemy, to tylko unikalne geometrie. Na dzisiaj to wszystko i widzimy się za tydzień. Będziemy wtedy rozmawiać już o przestrzennych złączeniach. Dzięki!